Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj film, o który prosiła Hasumi Yuiko, komentatorka, która w jednym z komentarzy zapytała o perfumy Shalimar, czy znam, co sądzę. Pomyślałam sobie, że to jest doskonały moment, żeby coś właśnie o firmie Guerlain powiedzieć, bo mówię o tej marce mało, chociaż kanał prowadzę od roku, natomiast mam swoje usprawiedliwienie w książkach, które pisałam i na spotkaniach autorskich, które organizowałam, promując, popularyzując książki. Zawsze o Guerlainie mówiłam dużo i dużo miejsca mu poświęcałam. Czuję się więc usprawiedliwiona, ale traktuję komentarz Hasumi Yuiko jako taki punkt zwrotny, taki sygnał, że warto nad Guerlainem zatrzymać się, ale będę to robiła w sposób specyficzny, mianowicie będę koncentrowała się na klasykach, bo do nowości mam dystans, nie wszystkie mnie przekonują, natomiast klasyki uwielbiam, są rozpoznawalne, mają swój styl i powiem Wam, że nieźle je znam, dlatego że jakiś czas temu, kiedy jeszcze dystrybucja perfum była bardzo często w rękach małych rodzinnych firm, wydawano niezłe rzeczy. Mianowicie na przykład coś takiego. Panorama perfum Guerlaina. I tu naprawdę, kiedy się to rozłoży, to jest rzecz nieduża, natomiast kto coś takiego ma i uważnie to przestudiuje, będzie mógł śmiało sobie powiedzieć, tu druga strona, że, nie, że nieźle ogarnia Guerlaina jako takiego. I tutaj zaraz Wam pokażę miejsce poświęcone perfumom Shalimar. To jest w tym miejscu flakon, albo od, od góry nazwa, rok, piramida zapachowa w formie graficznej, jakaś legenda plus skład zapachowy i flakonik. A co jest ciekawe, Shalimar właśnie obchodzi dziewięćdziesiątą rocznicę powstania. Och, są to perfumy, o których można powiedzieć, że słowo legenda będzie się pojawiało w ich przypadku wiele razy. Mianowicie nawiązują do legendarnej miłości szacha, który po utracie żony zbudował dla niej jedną z najwspanialszych budowli świata, czyli Taj Mahal. Inna legenda mówi, że Jacques Guerlain dostał od producenta nową substancję, wanilinę. To była syntetyczna wanilia, w pewnym uproszczeniu mówiąc. Wlał tą, tęże wanilinę do takich jednych z najważniejszych perfum Guerlaina, do Jicky. No i powstało właśnie Shalimar, a kolejna legenda mówi, że potem odtworzenie tych proporcji to było wyzwanie i wielkie dzieło.
I jeszcze jest jedna legenda, z kolei związana ze sprzedażą tych perfum. Otóż Jacques Guerlain wiedział, że zrobił dzieło wyjątkowe, nowatorskie, natomiast rynek nie reagował. Klienci być może nie potrafili zrozumieć fenomenu tych perfum, więc nie reagowali w sposób należyty. Dwojono się i trojono, nic nie działało. W końcu panie z rodu Guerlain wzięły pewną ilość Shalimara i udały się w podróż transatlantykiem i tam przez wiele tygodni roztaczały ten zapach wokół siebie na tejże stosunkowo niewielkiej powierzchni. No i można tylko tyle powiedzieć, że zanim statek dopłynął do portu, perfumy już były znane i już były zamówienia na Shalimara. Słuchajcie, dzisiaj Shalimar to jest taki klasyk. W bardzo wielu francuskich domach jest to zapach rozpoznawalny, ktoś w domu zawsze używał. Powiedzmy, gdyby stylem określić Shalimara, to jest coś takiego właśnie. Ja próbowałam na, na użytek tego filmu odtworzyć taki klasyczny francuski styl. Apaszka udająca Hermesa, jakieś tam perełki i to jest właśnie taki zestaw plus Shalimar, ewentualnie coś aldehydowego, piątka albo Van Cleef and Arpels First, albo inny aldehydowiec, na przykład Arpège Lanvin. I to jest taki must have takiego klasycznego francuskiego domu, powiedzmy urzędniczego, no spod znaku bon chic, bon jeunesse, B C B G. Każdy wie, kto interesuje się ubiorem, stylem, że to jest taki, taki skrót, takie hasło charakteryzujące właśnie rodziny mieszczańskie, konserwatywne i ten ich charakterystyczny styl. I taki właśnie jest Shalimar, ale dzisiaj można tak naprawdę cieszyć się Shalimarem, nosząc rzeczy bardzo nowoczesne, bardzo no modern, nawet chyba takie połączenie byłoby całkiem niezłe, całkiem atrakcyjne. I powiem Wam, że Shalimar zawiera jakąś taką kadzidlaną nutę. Tego nie ma tutaj w składzie u Guerlaina, ale o, tutaj są żywice, tu są oczywiście bubtonka, irys, te nuty pudrowe. Natomiast na Fragrantice co znalazłam i rzeczywiście bardzo szybko po powąchaniu Shalimara ta kadzidlana nuta się ujawnia. I powiem Wam, że teraz, kiedy jest moda na te właśnie nuty tego typu, być może Shalimar zostanie na nowo dostrzeżony, doceniony. Ja z dużą satysfakcją stwierdzam, że na przykład bardzo dużo blogerów się zainteresowało klasykami Guerlaina. Nawet jakieś chyba kilka lat temu można było na którymś z profilów na Facebooku, profilów Guerlaina, Była jakaś taka akcja, zapraszano z najsłynniejszych blogerów francuskich bodajże, czy w ogóle blogerów w świecie najbardziej znanych, piszących o perfumach, i oni tam gdzieś jeździli na warsztaty i poznawali te klasyki. Co mnie bardzo cieszy, bo uważam, że Guerlain jeszcze długo, długo, długo będzie i warto go po prostu znać, rozpoznawać, przekazywać ludziom informacje właśnie o tych perfumach i zachęcać ich do poznawania klasyków, do tego, żeby gdzieś tam na półce zawsze jeden klasyk jakiś mieć, czy męski, czy damski. Uważam, że jeśli chodzi o Shalimara, ważną rzeczą jest to, że on przetarł drogę dla tych wszystkich orientalnych perfum, takich jak Musk, takich jak Obsession, ale tu też trzeba odnotować, że nie ma zbyt wielu dobrych, udanych perfum orientalnych. Jeśli takowe znacie, to wpiszcie w komentarzu, ja chętnie je poznam, chętnie je przewącham, bo taka jest mnogość w tej chwili już nie tylko perfum, ale i marek zapachowych, że ja jedna sama już tych wszystkich marek nie poznam, więc chętnie posłucham waszego głosu, bo to na pewno będzie jakaś taka opinia osoby, która powiedzmy zarekomenduje zapach, który z kolei gdzieś tam w jakichś kręgach jest dobrze znany, rozpoznawalny i po prostu warto go znać. Was też zachęcam do tego, żeby poznawać Guerlaina, żeby się przez te wszystkie rodziny zapachowe gdzieś tam spróbować przedrzeć, powąchać, poznać je po prostu, bo tam jest dużo, dużo ciekawych rzeczy, od, od klasycznych cytrusowych wód. Myślę, że no, Samsarę na pewno bardzo wielu ludzi zna i rozpoznaje. Champs-Élysées, Mitsuko oczywiście bardzo, bardzo kultowy produkt. Myślę, że niezłe są też nowości, a przede wszystkim bardzo, bardzo ciekawe, moim zdaniem niedocenione są męskie perfumy Guerlaina. Nie jest ich za wiele, ale warto, jeśli kiedyś szukacie dla kogoś na prezent, a sezon prezentowy się zbliża, pomyślcie o Vetiverze albo o Habit Rouge. Bardzo ważnym, ciekawym męskim zapachem Guerlaina jest Mouchoir de Monsieur, można powiedzieć, chusteczka pana. Z, tą, z tym produktem jest związana historia seryjnego mordercy, który miał być właśnie rozpoznany dzięki tym perfumom, które były tak nie, jak na tamte czasy, tak nieoczywiste, tak charakterystyczne, że ten akord kwiatowy, który w tych męskich perfumach jest, no zdemaskował tegoż złego człowieka. A i kolejny jeszcze ważny zapach taki sprzed lat, Guerlaina Jicky, oczywiście, no to już kultowy, kultowy produkt. No i to tyle, co chciałam właściwie powiedzieć Wam w tej pigułce szalimarowsko-guerlainowskiej. Jeśli macie jakieś ciekawe spostrzeżenia, jeśli chodzi o na przykład nowości, to też zapraszam do komentowania, będzie mi miło. Z przyjemnością pójdę Waszymi sugestiami dalej. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i życzę Wam samych miłych chwil z perfumami Guerlaina. Do usłyszenia, do zobaczenia, pa pa.